Nowa koszulka SmileSlow Team. Oj, jak fajnie leży. Ale zgaśmy teraz światło. Uuu, jak ciemno. I teraz włączmy sobie latarkę z telefonu i poświećmy na napis. Dokładnie z każdej strony i wow! I napis zaczął świecić! A już możesz sam sprawdzić, jak koszulka będzie świeciła na tobie. Wpadaj na sklep smileslow kropka p l, link w opisie. Tam siedzi moja dziewczyna i o niczym nie wie, że mam wielki pierścionek zaręczynowy i chcę jej się oświadczyć. Tylko jest jeden problem, bo jestem wilkiem. Od wczoraj zmieniłem się w wilka i się nie mogę odmienić. No ale chciałbym bardzo jej się oświadczyć. Mam fajny pierścionek? Napiszcie w komentarzu. Mam ładny czy nie mam ładnego? Eee, bo inaczej was ugryzę. <laughs> Patrzcie, jakie mam zęby. Mam też moce wilka. Mogę gryźć, mogę drapać i mogę szybko biegać. Patrz na to! <laughs> Jak szybko biegnę.
Wow, jak ty zasuwasz, co tutaj robisz?
E, Lumi? Nic nie robię. Mogę... Ma, jestem wilkołakiem, nie wiesz? Przecież widziałaś wczoraj.
No wiem, no przecież mnie tak chroniłeś.
Tak, wczoraj ochroniłem dziewczyny. O, zobaczcie sobie wcześniejszy filmik. Ja jestem ochronnym, dobrym wilkiem, nie jestem tym złym, więc się niczego nie bój. Ale wiesz co?
Ja się nie boję ciebie, nie martw się.
Ja chcę jej, jej się oświadczyć, tylko nic nie mów Patty, widzisz? Widzisz?
Co ty tu masz?
To jest pierścionek zaręczynowy Lumi, tylko nic nie możesz jej powiedzieć, bo inaczej... Inaczej cię ugryzę.
Nie, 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 ja obiecuję, że nic nie powiem, ale posłuchaj mnie, to nie jest chyba dobry pomysł.
Co? Jak niedobry pomysł? Czemu? Przecież zobacz, jestem ładnym wilkiem. Mam fajne futro, mam ładne oczy, ładne zęby. Widzisz, jak ładnie wyglądam? Ona na pewno się we mnie zakocha.
Ale Patty jest człowiekiem, a ty jesteś wilkołakiem. To tak nie działa!
Co?
Wilkołak musi się oświadczyć dla wilkołaka, a człowiek dla człowieka.
Nie pasuje do niej? Ale jak? Dlaczego do niej nie pasuje? No zobacz, jaki jestem ładny.
No to nie jest dobry pomysł.
Mam ładny y, nosek, mam ładne pazury, y, ładny ogon. <laughs> Taki jak antenka normalnie. I, i jestem ładny.
No jesteś ładny i na pewno byś się spodobał dla jakiejś pani wilkołak.
Co? Co ty mu powiedziałaś?
No, dla jakiejś pani wilkołak byś się spodobał, no nie denerwuj się na mnie.
Nie, nie denerwuj mnie, bo zaraz cię ugryzę, albo może cię zadrapię.
SmileSlow, no weź, no nie drap mnie, ja ci tylko mówię prawdę.
To mi nie przeszkadzaj. Idę, ja już mam wszystko przygotowane. Teraz patrzcie, będę szybko biegnął. Patrz, i biegniemy szybko. Patrz, jak szybko biegnę. Iu, iu. Potrafię mega szybko biegnąć, bo dlatego mam takie moce wilkołaka. I tutaj przygotowałem taki fajny kościół. Chodźmy zobaczyć, czy już tutaj jest w środku ktoś. Podbiegnijmy sobie. Halo, dzień dobry. Tutaj miał ktoś być, żeby...
E, co to?
O, o.
E, kto mi tutaj wchodzi? No już, już idę, idę.
Halo, halo, halo. O, jest, dzień dobry. Dzień dobry.
E, gdzie, o, kto to mówi?
Witam, witam.
E?
Tu jestem, nie widzi...
Ty owco? Ty potrafisz mówić, owco? Jak to możliwe w ogóle jest? Ja jeszcze nie widziałem takich rzeczy nigdy w życiu.
Ej! Zaraz, tu jestem, tu jestem, to ja gadam, to nie wytrzymię.
To?
Tu jestem, nie widzisz?
To...
Tu jestem.
Pies gada? Wow!
<laughs> To ja, wilkołak smileslow, nie, serio, nie odróżniasz mnie tutaj od tego. Mamy wszystko przygotowane? Mogę przyprowadzić już tu dziewczynę?
No pewnie, że mamy! Już przyprowadzę ją, już się nie mogę doczekać. Chodź za mną, pokażę ci, jak tu jest. E, tylko się nie potknij jak ja.
<laughs> Się wywalił.
Aj.
Co ksiądz robi?
Oj.
Nie no, na, naprawdę. Dobra, to będzie śmieszny ślub.
Wszystko jest gotowe, ja też jestem gotowy tutaj. O, mam przygotowane, patrz!
Okej, super. Wszystko jest gotowe, bo jak nie będzie gotowe, to wilk się wkurzy.
O, nie, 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 nie wkurzaj się, tu jest wszystko cacy, naprawdę.
<laughs> Tak, fajnie, cacy, wszystko elegancko.
No pewnie, tu mam książki, pipi, sobie robimy wszystko tutaj, ale muszę usiąść.
Dobrze, no to zaraz. To później przyprowadzę, proszę. Zaraz, zaraz. Czy, czy ksiądz zasnął? Nie, no naprawdę nie wytrzymiał, on zasnął.
E, co jest, gadający pies, co ty tutaj robisz? Ech. O, kwiatki mam.
<laughs> Księ... On zasnął. No chyba to się nie wiem, czy się uda i to musi się udać. Dobra, no to tutaj później przyjdziemy. Do widzenia, później tu przyjdę.
Do widzenia! Idę spać.
Okej, może damy... <laughs> No i poszedł spać znowu, no nie wytrzymie. Czemu on musi spać pięć razy dziennie? <laughs> Dobra, no to chodźmy. Teraz wiecie co? Idziemy do restauracji. Ja jako wilkołak przygotowałem wiele różnych rzeczy. Tutaj będziemy mogli się bawić. Gdy wszystko już będzie super załatwione, to tutaj będzie balanga. Będziemy tańczyli, będziemy jedli torty, a ja wilkołakiem jestem mega głodny. Więc taki tort chętnie bym sobie zjadł od razu. Mm, dobry to, to zjadłem normalnie na hita jednego, widzicie? Ja jako wilk jestem mega głodny, ja muszę dużo jeść.
Wypadł stąd!
E, zaraz, zaraz, kto to mówi?
A? Wypad! Wypad stąd!
Eee, ej, zaraz, zaraz.
Wypad stąd!
Nie zapraszałem was!
Wypad stąd!
O.
Idź stąd, wilku, nie chcemy cię! Wypad!
Ej, zaraz, dlaczego wy macie widły jakieś normalnie?
Wypad stąd!
Ej, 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 dlaczego mnie chcecie przegonić? Jestem, zobaczcie, jestem normalnym człowiekiem, nie widzicie? To ja smileslow, nie znacie mnie?
Jesteś wilkołakiem, wypad stąd!
Patrzcie. Nie lubicie wilkołaków, ale dlaczego?
Już!
Czemu?
Jest taka legenda, że wilki są złe i nigdy nie powinno ich tutaj być!
Co? Wilki są złe? Ale, ale jak to? Ale ja jestem jednym z wilków. Nie możecie mnie wywalić. Ja tu chcę mieć oświadczyny, imprezę, balangę, wesele.
To więcej wilków i wilkołaków? Będziecie nam zjadać owce! Wypad stąd!
Nie będę nikogo zjadł.
Wypad stąd!
Nie będę jadł owców. O nie, o nie, o nie, oni chcą mnie przegonić. Dlaczego? To jest dla mnie tak ważna chwila.
Nie chcemy tu wilków! Wypad stąd!
Nie chcemy wilków.
Już!
Eee, tak być nie może. Eee, wkurzyliście mnie, zdenerwowaliście wilka.
Wypad stąd ty!
Eee.
A masz, ty!
Teraz mnie zdenerwowaliście.
Brać go!
Chodź, o masz, o masz, podrapię ciebie, o masz, podrapię ciebie.
Gryzie, gryzie!
Chodź tu, o masz, ugryzę cię.
Eee!
O, jest, jednego ugryzłem, teraz pora na ciebie, ty niedobry villagerze. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, ugryzę ciebie, gdzie on jest, a nie, nie mogę go widzieć, te kwiaty mi blokują. O nie, ucieka, ucieka, chodź tutaj. Z, z, ugryzę cię, chodź tu, chodź tu, chodź tu, ugryzę cię, ugryzę cię. Zaraz uciekł do wody, o nie, wody ja nie lubię. Patrz, odpływa, ucieka, haha, ucieka, ucieka, uciekł sobie, hihi. Każdy, kto mi przeszkodzi, to go podrapię moimi pazurami albo go ugryzę. Nikt mi nie będzie przeszkadzał, to musi się odbyć. Dobra, weźmy teraz się zamieńmy i szybko pobiegnijmy do mojej dziewczyny Patty. Zasuwamy! Ale szybko biegnę! Ej, ale to jest kozackie! Woohoo! Jo, ej, wilkiem potrafię bardzo szybko biegać. Ale mam speeda. Dobra, podbiegnijmy do dziewczyny. O, ej, zaraz, zaraz, czekaj, co to są za kubki? Właśnie, pamiętajcie o kubkach. Nowe rzeczy są na moim sklepie. Kubek świecący, akurat na Halloween za tydzień jest. Kubek magiczny, są nasze wszystkie postacie. Jest tutaj też Patty, jestem ja, Niko, Majki, moja cała ekipa oraz nowe zdjęcie z Patty. To właśnie z nią nagrywam kilka lat filmików i wreszcie Patty pokazała na zdjęciu swoją twarz. Jak zamówicie coś z mojego sklepu, to wpadajcie, sprawdzajcie. Patty tutaj jest pokazana. Razem ze mną są też nasze autografy własnoręcznie podpisane. Link w opisie. Dobra, a teraz chodźmy do niej. To ja, SmileSlow.
Kto to mówi? O nie, to wilk!
Patty, spokojnie, to ja, nie wiesz? To ja SmileSlow. No zobacz, to ja, no to ja, to ja, widzisz?
To ty? A, dobra, bo się przestraszyłam.
No, to ja byłem cały i chciałbym cię zaprosić, chciałbym ci coś pokazać. Patrz, łaf, łaf. <laughs> Mogę teraz...
Ale ty jesteś słodki.
<laughs> Pogłaskaj mnie, widzisz?
Jaki masz ogonek.
No.
Chodź tutaj, pogłaskam cię.
Ej, zaraz, zaraz, nie jestem psem, jestem wilkołakiem. Przygotowałem dla ciebie takie fajne kwiaty, spójrz, widzisz?
A z jakiej okazji?
To jest mega dla mnie ważna, bardzo ważna okazja.
SmileSlow!
Chciałbym ci, chciałbym ci...
SmileSlow! Przestań!
Yy...
Przestań!
Co się tu dzieje?
Przestań! Stop, stop! Nie pokazuj jej tego. Nie pokazuj jej tego, słyszysz?
Co?
O czym ty mówisz, Lumi?
Nie mogę jej tego pokazać? Dlaczego nie mogę pokazać?
Patty, to nie jest ważne. Lepiej, żeby tego nie robił.
Lumi, nie wkurzaj mnie.
Ale to nie jest dobry pomysł. No nie denerwuj się na mnie, no.
Nie denerwuj wilka, bo to się źle skończy.
No nie, nie, nie denerwuj się na mnie, SmileSlow, no.
Nic nie mów, to jest moja niespodzianka. Mam dla niej przygotowane to. Patrzcie, jakie wielkie Patty, zobacz, mam taką wielki pierścionek. Aj, ona teraz nie patrzy.
Nie pokazuj jej tego, nie pokazuj.
Skakuję do wody!
Schowaj to.
Ej, zaraz nie, ona wskoczyła. Aj, to przez ciebie nie zobaczyła tego wielkiego pierścionka. Ja muszę jej to pokazać.
Całe szczęście, że go nie zobaczyła. Naprawdę to nie jest dobry pomysł, SmileSlow. Nie rób tego lepiej.
Muszę to zrobić i nikt mnie w tym nie zatrzyma. Będę wilkiem i będę miał dziewczynę. Ja chcę oświadczyć się i chcę już żyć z kimś, a nie samemu. Taki smutny wilkołak to będzie smutny.
Ale wilkołaki mają żyć z wilkołakami.
Ja nie będę szukał innego wilkołaka, bo ja już ma...
Ale Patty nie jest wilkołakiem, Patty jest dziewczyną. Nie może z tobą być.
To ją zamienię.
Co?
Ugryzę ją i ją zamienię w wilkołaka.
Nie możesz tego zrobić!
<laughs> Tak, tak, tak.
Nie zgadzam się na to!
<laughs> Patty, chodź tu, mam coś dla ciebie przygotowane.
Czekaj, bo ja się teraz kąpię.
Okej, dobrze, to poczekam, poczekam, aż się wykąpiesz.
Patty! Patty!
Tu będę se siadnę i poczekam.
Patty, nie idź z nim!
Co ty gadasz, Lumi? Nie przeszkadzaj mi.
O, <laughs> ej, to jest... <laughs> Ej, zaraz, to nawet się połamało, jestem za ciężki, normalnie wszedłem w środek. <laughs>
To ja teraz wrócę z smileslow i zobaczysz, czy na pewno się jej oświadczysz.
Co? Ej, poszła. <laughs> I tak, oświadczę się jej. Lumi się wkurzyła, ale ja będę z Patty na zawsze, słuchajcie. Ja chcę być ochronnym wilkołakiem, takim najlepszym, który ma też wilkołaka, tylko no niestety Patty jest normalna, ale to wszystko się zmieni. Hi, hi, hi. Ja poczekam, aż Patty wyjdzie, wykąp się.
Dawajcie, wszyscy tutaj jest!
Yy, zaraz, zaraz. <gasps> O nie, znowu to oni!
Wypadł stąd!
O, cała grupa idzie. O nie, tak być nie może. Jeszcze kolejny.
Nie zgadzamy się
A...
Wypadł stąd!
na to!
Zostawcie mnie, zostawcie mnie wszyscy, słyszycie? Zostawcie mnie, powiedziałem.
A, nie będzie więcej wilków!
Zostawcie mnie. Ja chcę tutaj być. Nie będziecie mnie wyrzucać, bo jestem wilkiem. Ja jestem dobrym wilkiem.
Bierzemy go! Szybko teraz!
A, a, biją mnie! A, o nie, wpadłem do wody.
A, masz wilku! A, dobrze, wpadł do wody!
O nie. Nie, ja nie umiem pływać, nie umiem pływać. Kliknijcie teraz łapeczkę w górę, abym się wydostał z tej wody, bo jako wilkołak nie potrafię pływać. O jest, ktoś kliknął łapeczkę w górę. Wow, ile osób! Ej, dziękuję wam widzowie, pojawiły mi się normalnie w grze. Ej, tu jest jedna łapeczka, druga łapeczka, trzecia. Wow, ile kliknęliście. Dziękuję każdemu, kto zostawił łapeczkę. I dalej klikacie. Tak, wbijmy dwa tysiące łapeczek. Wbijmy dla, dla mnie, tak, odzyskuję siły. Dobrze, do góry. Aaaa, jest, wypływam, wypływam, wypływam.
Wypłynął! Brać go tam!
Teraz już będzie po was. Chodźcie tu. Chodźcie tu, ugryzę was.
Szybko po niego! Chodź tutaj!
Chodź, o masz.
Nie pokonasz nas wszystkich!
Jest, ugryzę go drugi raz.
On gryzie mocno!
A, masz, pillagerze, padniesz, jest, padł. Dobra, teraz drugi, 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 teraz twoja kolej. Teraz twoja kolej. <laughs> Ugryzę was, jest drugi, padnie, macie znowu szans. <laughs> Chodź tu, teraz ty, kto ciebie przyszła kolej. Villagerze, jest kolejny i zostałeś sam. Zostałeś ostatni. Chodź tu.
O nie, uciekam! Aaaa! Do domu!
Jest, uciekł.
Aaaa!
<laughs> Napiszcie mi w komentarzu, czy mam ładne futerko, czy brzydkie, waszym zdaniem. Jestem ciekawy waszego zdania. A ja przypnę wam serduszko, jak ktoś napisze komentarz. A teraz idziemy do Patty, bo ja chcę się oświadczyć. Uhuhuhu. I nikt mi w tym nie przeszkodzi. Nikt mi nie przeszkodzi. Ja to chcę zrobić. No zobaczcie, taki mam ładny pierścionek. Ja się postarałem, on jest najpiękniejszy. Ja chcę pokazać to Patty. I to pokażę. Ej, co jest? Zasłania jej. Ej, czemu zasłaniasz?
Nie rób tego, smileslow. Ja nie chcę, żeby ona to widziała.
A, tak być nie może.
Nie wiem, o co chodzi, Lumi.
Odejdź ode mnie!
Co? Też masz te widły? No nie.
Odejdź!
Dobra, wiesz co? Nie ugryzę ciebie, ale trochę ciebie podrapię. Podrapię, żebyś mi zeszła z drogi i bierz te twoje widły.
Nie zejdę z drogi.
Wypad! Już, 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 wypad, wypad, wypad.
Ej, au!
Ugh, to też, to, to przeszkadza. Ech, to.
Ej, co ty robisz?
Dobra, jest, okej. Dobra, poszła.
Ej!
Dobra, Patty.
Ej, czemu ty tak robisz? Co się stało?
No, bo ona mi przeszkadza. Słuchaj, chodź, chodź, ja ci tu muszę pokazać. To odejdźmy na bok tutaj. Ona mi przeszkodziła, ale nic nie zrobiłem, trochę podrapałem. Zobacz.
Ale co? O co chodzi?
Zobacz, co mam dla ciebie!
To?
Widzisz? To dla ciebie, Patty.
Taki... To dla mnie?
Tak. Chciałbym być z tobą na zawsze, tylko niestety jestem wilkiem, który, no, nie mogę się odmienić. Próbowałem się odmienić, ale nie mogę, więc czy chciałabyś yy, wyjść za wilka?
No nie wiem, czy to dobry pomysł, no ale dobra, w sumie tak.
<laughs> Tak? E, o, to dobrze. U, myślałem, że będzie inna odpowiedź. Ale to się cieszę, dobrze. A, a słuchaj, a jak nie odmienię się i będę zawsze wilkiem, to też będziesz ze mną?
Tak, tak, będę z tobą, będę!
Co tutaj się dzieje?
Jest!
Co się dzieje?
Jest!
Stop, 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 stop!
Powiedziała tak, powiedziała tak, powiedziała tak.
Zgodziłaś się na to?
Tak, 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 powiedziała.
Tak! Uhu, będzie ślub!
Woohoo, let's go!
A, no dobra, no to jak już tak będzie, no to niech będzie.
<laughs> Będzie naprawdę super, dziewczyny. Przygotowałem wielki pierścionek, przygotowałem wszystkie, że...
Ej, mamy go, widzę go!
Zaraz, zaraz.
Tam jest! Chodźcie po niego, szybko, za mną!
O nie, to znowu oni, coraz to więcej ich jest. Chcą nas wywalić.
O co tutaj chodzi, Smileslow? Czemu oni chcą cię wyrzucić?
Wynoś się stąd, wilku! Zostaw je!
Nie może tobie się nic stać. Nie pozwolę na to. Szybko, czekaj. Wskakuj na moje plecy, wskakuj na moje plecy.
To nie, nie, zabieraj mnie!
Chodź, wskakuj, biorę cię, biorę cię, biorę cię.
Ach!
Jest, zabrałem ją. Haha, mam na plecach.
O, siedzę! Ej, puść mnie!
Haha, dobra, uciekamy w nogi.
Oni chcą nam uciec, szybko! Brać ich!
Jak szybko!
Szybko uciekamy.
Uważaj, żebym nie spadła!
O nie, oni są za szybcy!
Ścigają nas, ścigają nas, ale na to nie pozwolę, żeby nam się nic nie stało. Będziemy żyć na zawsze wiecznie. Szybko uciekamy.
Brać ich!
Zasuwam.
Ale ty zasuwasz, jak ty biegniesz szybko!
Tak, bo jestem wilkołakiem. Dobra, musimy się schronić. Schrońmy się na razie w sklepie. Chodźmy do sklepu. O, tu będzie bezpiecznie. Zamknijmy drzwi i na razie tutaj bądźmy. Zobaczymy, co będzie jutro, widzowie, co się stanie. I też pamiętajcie, że jest nowe zdjęcie z Patty. Możecie zobaczyć jej twarz, jak Patty wygląda. I wiele więcej rzeczy, na przykład moja bluza SmileSlow Team, która świeci w nocy i wiele więcej na moim sklepie. Zobaczymy, co będzie jutro.